Właśnie dotarliśmy na... Właśnie uro... Właśnie dotarliśmy na ur... Właśnie dotarliśmy na urokliwą wysepkę Christiansø.
Kurs na słońce!
Właśnie opuszczamy malownicze Christiansø.
Nasz dzisiejszy kuk.
Znajdujemy się właśnie w uroczej miejscowości Allinge. Miejscowość ta leży na Bornholmie, a Bornholm to jedno z najpiękniejszych miejsc na Bałtyku. Jak może zdążyliście przyuważyć, w większości dom...
Jedź tam gdzieś, hej! O, patrz.
Widocznie ci ludzie nie mają nic do ukrycia. A jak dobrze pójdzie, to będziemy sztormować. <laughs> No i powolutku zaczynamy odchodzenie od kei. Przed chwilą zaszło słońce. <laughs> Czy ja mówię jak trochę szalony? Czy ja, czy ja mówię jak trochę szalony? <laughs> Mamy niebo w kolorach tęczy. <laughs> To wiadro na dole jest dobre, bo można sobie żygać z pokładu na dół, żeby nie zapaskudzić morza.
Jak tam, załoga?
Hej, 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 hello.
Żyjemy?
Jeden i pół.
Olesia żyje?
Uśmiech do kamery.
Ta pani nie żyje.
No i wiecie, jak to jest. Ci ludzie sobie na tym rynku tak truptają. Tak truptają w jedną i w drugą. Tak jak ja teraz. Tak trup, trup, trup. Ale cholerstwo razi. U nas w Polsce takie czasy, gdzie to się stało w takich długich kolejkach, dawno już minęły. Tu jak widać, w Szwecji się dopiero zaczynają. A to, co jest za nami, to pierwszy szwedzki okręt podwodny. No i musieliśmy nieźle narozrabiać, bo gonią nas aż trzy okręty szwedzkie. W dodatku wojenne.
Pokonaliśmy wrogą flotę. Jednemu przyłożyliśmy z bosaka, drugiemu walnęliśmy z butli gazowej, a trzeci uciekł. Dlatego teraz kawka i mleczko.
Paweł mówi, że zapałem fazę. Teraz ja powiem kilka słów. Jeszcze nie wiem o czym, ale powiem. On tam śpi. Tam gotujemy. Tu jest stół nawigacyjny. A on się na nie patrzy.
Załóż ten stary wideoblog! Mamy czwartą w nocy. Wokół nas pełno mgły. Jeszcze chwilę i może się wyłonić latający Holender. Ale póki co nie jest źle. Płyniemy we mgle do Polski. Demoniczny księżyc po mojej prawej stronie odbija się po wodzie. W każdej chwili może wpłynąć w nas wielki tankowiec, którego nie usłyszymy, a potem będzie wielki huk i zobaczymy światełko na końcu tunelu. <laughs> Autopilot! Sam płynie!
Paweł, weź ten łeb z bandery, co?
Wygrywasz nią w kółko i krzyżyk?
E.
Ja nie umiem w to grać i nie mogę.
Rzeczy ciekawsze są tutaj. No normalnie Olesia <laughs> ze starym w koni. Czekaj, ja tu jeszcze zrobię tego tam, o.
Cześć, słuchajcie, <clears throat> czas na kilka słów. Pawłomani. Teraz ja będę mówić, a on będzie słuchać. <laughs> Tamten tam jeszcze nie wie, co go czeka, ale zaraz się obudzi.
Dobra, wszyscy się pośmiali.
<laughs> Jeszcze nie koniec.
Mogę iść spać?
Jak można być tak ślepym? Coś słabo widzisz? Bernard, jak ostrość twojego widzenia?
Aha. Właśnie myślałem, kurde, co takie brudne. Se patrzę tam na ten luk, a kurde tam nie widzę za bardzo.
O Boże.
Czym to usmarowaliście?
Słuchaj, lakierem do paznokci. Olesia miała taki akurat.
No to teraz będziesz miała zajęcie. Dobranoc.
A niektórzy to mają jazdy.
A teraz zobaczycie, jak stawia się żagle na morzu.
A teraz będziemy szorować pokład.
Dlatego zaczynamy od tej.
Wiesz co, daj tu jeszcze raz tutaj.
A ty tu co?
Marcin jest skupiony.
No co?
Że jesteś teraz... Jesteś teraz tym.
Oku.
W oku.
Mordoru. Jak będą ci rodzice pytali, co robiłeś na rejsie, to powiem. Mamo, łańcuch nosiłem, to teraz na dziób i wróć po linę.
Ej, nie miota już mną tak. <laughs> Z tym łańcuchem.
Dobra, jak będziesz miał, to trzeba po linę jeszcze wrócić, no nie? Ale na, na wieczną, na wieczną, na wieczną.
Wybrać go? Ale najpierw co mam z tym łańcuchem? Go przeciągnąć przez kluzę.
No musisz go ułożyć sobie, nie, musisz go przeciągnąć przez kluzę i ułożyć ładnie na pokładzie.